Mecz półfinałowy poszedł po naszej myśli, wygraliśmy 2-0, nie przegraliśmy żadnej mapy. Na pierwszej mapie traciliśmy troszeczkę kontrolę nad wynikiem, ale udało się zamknąć. No i druga mapa już była to nasza mapa i zdominowaliśmy do końca i udało się wygrać 2-0. W finale postaramy się narzucić nasz styl, aby nie oddać inicjatywy i aby po prostu wygrać. W meczu finałowym zmierzymy się na Kinguin. Jest to moja była drużyna, z której zostałem wyrzucony, więc dla mnie jest to mecz specjalny i zrobię wszystko, żeby pokazać, że nie byłem problemem w tej drużynie. Jeżeli uda nam się wygrać Mistrza Polski, jest to wiadomo bardzo duże wyróżnienie. Wiemy, że nie ma tutaj Virtus, ale mimo wszystko jest to fajny tytuł i fajnie byłoby przejąć to po dwuletnim dominowaniu Team Kinguin. Zapraszam wszystkich do kibicowania Pride i miejmy nadzieję, że to my teraz zdobędziemy Mistrza Polski.